Dlaczego zbankrutowało Detroit, czyli o największym upadku miasta w historii Stanów Zjednoczonych? Proszę Państwa, Detroit, miasto w stanie Michigan, położone nad wielkimi jeziorami, niedaleko granicy z Kanadą, w zasadzie miasto graniczne z Kanadą. Po drugiej stronie znajduje się kanadyjski Windsor w prowincji Ontario. I ogólnie zacznijmy sobie kilka słów, powiedzmy, o historii Detroit, o historii tego miasta. No, zostało one założone przez Francuzów. Zostało założone przez Francuzów na początku w roku 1701. No i ogólnie to miasto powinno się czytać, no, nazwę tego miasta jako Detroit, co znaczy w języku francuskim cieśninę, bo jeżeli popatrzymy na mapę, to rzeczywiście ono znajduje się w takiej cieśninie między wielkimi jeziorami. Prawa miejskie uzyskało w 1802 roku, natomiast od 1830 datuje się taki gwałtowny rozwój, ponieważ tam ulokowano siedzibę przemysłu, między innymi stalowego. No, początek, no to jest to ośrodek, teraz wiemy, że produkcji samochodów, ale dlatego, że tam po prostu znajdowały się wcześniej huty żelaza, huty stali i również bardzo dogodne położenie geograficzne ze względu również na transport, tak, czyli wielkie jeziora i bliskość granicy kanadyjskiej. Od, no, można powiedzieć, od połowy tego XIX wieku datuje się również gwałtowny przyrost ludności spowodowany imigracją również z Europy, gwałtowną imigracją. Tam szacuje się, że nawet, proszę Państwa, można powiedzieć, że ponad milion osób było polskiego pochodzenia. 1/3 mieszkańców tego miasta w ogóle to byli imigranci z Europy. No i również to jest kolejny powód właśnie, dla którego tam się ulokował przemysł samochodowy. Od 1900 do 1925 tam właśnie miało miejsce lokowanie zakładów przemysłowych, zakładów motoryzacyjnych. Wystarczy wymienić takie marki jak Ford, General Motors, Cadillac, Buick, Chrysler, czy chociażby no, kilka również Pontiac, także Pontiac niedaleko tam miał swoją fabrykę. No i jeżeli chodzi o ilość mieszkańców, no to właśnie w 1870 było to 80 tysięcy mieszkańców, w 1930 już 1,5 miliona, no a szczyt w latach 1950, bo to już było prawie 2 miliony, milion 850 tysięcy mieszkańców. No i wszystko to było związane właśnie z przemysłem samochodowym. No i ta cała idylla trwała no, do lat 50., bo można powiedzieć, że w latach 40. i 50. Detroit było uznawane za najbogatsze miasto w Stanach Zjednoczonych. Natomiast od połowy lat 50. datuje się początek tych problemów miasta, ponieważ no, już pierwsze symptomy tego nadchodzącego kryzysu, wzrastająca konkurencja w przemyśle samochodowym ze strony samochodów azjatyckich, producentów azjatyckich, automatyzacja produkcji. No i to był taki czas, który Detroit i władze miasta, i władze tych koncernów trochę przespały, jakby nie zdawały sobie sprawy z tego, co się dzieje, że świat motoryzacyjny się zmienia i oni próbowali jakby dalej po staremu to wszystko organizować. Dodatkowo nałożyły się na to problemy takie, można powiedzieć, związane z wzrastającym socjalem, który spowodował napływ ludności afroamerykańskiej do Detroit i odpływ ludności białej na przedmieścia. I tutaj zaraz sobie powiemy, o co tu chodziło. Można powiedzieć, że na przestrzeni lat no ten procent ludności czarnej i białej uległ całkowitej, można powiedzieć, całkowitemu odwróceniu, bo obecnie ludność biała to tylko 10% mieszkańców, a czarna 80% mieszkańców. I tutaj no, takim bardzo niekorzystnym zjawiskiem był również odpływ tej ludności białej na przedmieścia, bo zostały takie, tworzyły się Detroit w centrum takie czarne getta. Takim bardzo również gwałtownym, no, takim powodem, dla którego to miasto zaczęły nękać problemy, była również budowa sieci autostrad w granicach około lat 60. I te autostrady poprzedzielały takie tradycyjne więzi społeczne. Doszło do wyburzania budynków, do wyburzania fabryk, dzielnic mieszkalnych i właśnie rozdarć kościołów również, do zdewastowania takiej naturalnej tkanki społecznej miasta. I tutaj właśnie spowodowało to, że te problemy etniczne, narodowościowe i społeczne coraz bardziej się pogłębiały. Natomiast zaczęła królować w Detroit przestępczość. W roku Takim punktem granicznym był 1967 rok, ponieważ wtedy to wybuchy w Stanach Zjednoczonych, w Detroit, gwałtowne zamieszki, które spowodowały śmierć 40 osób i prawie 500 rannych. I one wcale nie były spowodowane właśnie jakąś biedą, tylko chodziło o to, jakby wybuch ten żywioł właśnie afroamerykański, który domagał się jeszcze większych praw. I do tego dołożyły się również związki zawodowe, które, tak jak powiedziałem, kiedy zaczęła się ta konkurencja azjatycka, te związki zawodowe czuły się zupełnie bezkarnie, także pracownicy spóźniali się do pracy, bo w ogóle nie przychodzili, wcześniej wychodzili z pracy, wykonywali tę swoją pracę byle jak i tutaj się nakręciła taka spirala. Natomiast po tych wszystkich zamieszkach, po tych jakby narodowościowych różnych problemach, doszedł do tego również problem przestępczości. Szalały gangi, sprzedawano na ulicach narkotyki. Ludzie bali się wychodzić z domów, co wpłynęło również na upadek turystyki w Detroit, ponieważ ludzie z innych miast czy innych krajów bali się tam w ogóle przyjeżdżać w obawie właśnie przed utratą życia, zdrowia i portfela. Tak w tych zamieszkach były palone sklepy, rabowane domy, plądrowane fabryki. I cały czas się pogłębiał ten problem ucieczki białych na przedmieścia i również za nimi szły, tak jak powiedziałem, miejsca pracy, fabryki. Można powiedzieć wręcz, że w Detroit w tych czasach no, zapanował afrorasizm, czyli no, można powiedzieć, że no, ci biali tutaj byli dyskryminowani, a miasto coraz bardziej podupadało. I taka sytuacja miała miejsce przez kolejne lata, w zasadzie aż do współczesności, ponieważ no, w dzisiejszych czasach, proszę Państwa, Detroit jest miastem, którym praktycznie nie funkcjonuje nawet komunikacja miejska, w którym, proszę Państwa, no, w nocy są wygaszane latarnie, w którym strach wychodzić na ulicę. I tutaj, proszę Państwa, można powiedzieć, że Detroit w tym momencie jest najbiedniejszym miastem w Stanach Zjednoczonych i miastem o najwyższym odsetku przestępczości, czyli proszę Państwa, to jeśli powierzyć danym z 2010 roku, tam mieszkało tylko 10% białych i w ogóle władze te Detroit do później zostały oskarżone o korupcję, o skandale korupcyjne, o, proszę Państwa, o defraudację różnego rodzaju, ogólnie same złe rzeczy. I takim apogeum tego całego kryzysu było ogłoszenie przez Detroit upadłości, przez miasto Detroit upadłości w 2013 roku. Proszę Państwa, dość powiedzieć, że bezrobocie w tym właśnie roku sięgało 30% i było około 100 tysięcy pustych budynków, fabryk, obiektów i domów. I w zasadzie wciąż można sobie nawet zobaczyć na Street View niektóre dzielnice, które są kompletnie opustoszałe, które straszą. Tam domy niektóre są wystawiane za dolara, a i tak sprzedają się całymi latami. Także sytuacja Detroit jest bardzo, bardzo poważna. I tutaj podsumowując te powody, dla których to miasto upadło. Także uzależnienie od jednej gałęzi przemysłu, zniszczenie tkanki miejskiej przez budowę sieci autostrad, brak reakcji na konkurencję w zmieniającym się świecie przemysłowym, rozbudowany socjal, rozbudowana sfera socjalna, która już nie mogła udźwignąć tych po prostu wzrastających roszczeń. Roszczenia niestety ludności afroamerykańskiej, która przybywała do Detroit, oczekując <laughs> lepszego życia, czy w zasadzie lepszego socjalu. Odpływ ludności białej na przedmieścia, z którym wiązał się również upadek przemysłu, odpływ fabryk oraz miejsc pracy. No i ostatecznie, proszę Państwa, Detroit stało się miejscem nieatrakcyjnym, miejscem, gdzie nikt nie chce mieszkać i nikt nie chce pracować. I dodatkowo wysoki wskaźnik przestępczości, brak poczucia bezpieczeństwa i można powiedzieć, że ta cała karuzela, spirala przemocy i błędne koło, które się zamyka. A tutaj szukając podsumowania tej całej sytuacji Detroit, tak żeby wskazać bardzo delikatnie, myślę, że tutaj każdy może sobie sam rozczytać, kto tak naprawdę odpowiada za upadek Detroit. I znalazłem takie, przypomniałem sobie takie łacińskie przysłowie, plenus venter non studet libenter, czyli pełny brzuch nie, <laughs> można powiedzieć, nie uczy się chętnie, a tutaj można by troszkę to zamienić na pełny brzuch nie pracuje chętnie. Także dziękuję bardzo za uwagę. Jeździliśmy sobie po Rzeszowie, podkarpackiej stolicy innowacji, i myślę, że oby to było to miasto, oby było przeciwieństwem losu Detroit. Dziękuję bardzo za uwagę.